Cześć, tu Daniel i Gosia. Prowadzimy wydawnictwo Psalm18.pl i być może kojarzycie książki, jakie sprzedajemy, tak jak małżeńskie poradniki autorstwa moich rodziców.
Albo nasze rozmawialniki dla par.
Jeśli jesteście małżeństwem, to chcemy zaproponować Wam coś więcej niż książki. Weekendowe warsztaty małżeńskie.
W kameralnej atmosferze przyjrzymy się, jak wygląda biblijny model małżeństwa i jak okazywać sobie miłość i rozumieć swoje potrzeby na co dzień.
Pragniemy, by ten weekend był dla Was także romantycznym czasem wzajemnej bliskości, w ładnym miejscu, w oderwaniu od codziennego zabiegania i z dobrą kuchnią, bo to ważne dla mężczyzn.
Zapraszamy Was niezależnie od tego, czy postrzegacie się jako osoby wierzące, czy niewierzące, czy mało wierzące. Nawet jeśli jesteście niewierzący, to Boże wartości mogą Wam pomóc rozpalić wzajemną miłość.
Zapraszamy Was także, niezależnie od tego, czy uważacie, że Wasze małżeństwo jest bardzo zgodne i udane, czy też uważacie, że konflikty zdarzają się Wam zbyt często i chcielibyście się lepiej zrozumieć.
Nam się czasami zdarzają. Mężu, zrób swojej żonie wyjątkowy prezent. Zabierz ją na warsztaty.
Żono, okaż swojemu mężowi, że chcesz stawać się lepszą kochanką i zachęć go do przyjazdu.
I zarejestrujcie się już dziś, bo ilość miejsc jest mocno ograniczona.
Warto rozpalić miłość.
Warto zainwestować w wasze małżeństwo.